No cześć, witajcie kochani. Słuchajcie, dzisiaj na słodko zrobimy muffiny czekoladowe. Do przygotowania tych pysznych muffinek potrzebować będziemy cztery łyżki mąki migdałowej, dwie łyżki kakao, dwie płaskie łyżki miodu, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia i taka większa szczypta soli, dwa jajka, dwie łyżki roztopionego masła. Tutaj mam czternaście gram gorzkiej czekolady, tak grubo posiekanej, i pół łyżeczki ekstraktu waniliowego. Najpierw sypię, słuchajcie, suche składniki, czyli mąka, kakao, proszek do pieczenia i sól. Wymieszam. Następnie dodam mokre składniki, czyli teraz tutaj wleję miód, jajka, rozpuszczone masełko, ekstrakt. Jak nie macie ekstraktu waniliowego, to możecie dać troszeczkę aromatu waniliowego. I słuchajcie, tutaj dodam jeszcze czekoladę i to wszystko razem zmiksuję. Ok, słuchajcie, mamy to. Teraz, słuchajcie, będziemy to rozlewać do muffinek. Tak będę nalewać do połowy muffinki, bo nam troszkę te muffiny urosną. Piekarnik już nagrzewam do stu siedemdziesięciu stopni. Dołożyłam jeszcze jedną muffinkę, bo jeszcze nam wyjdzie. To, co nam wycieknie, słuchajcie, to trzeba zetrzeć, bo nam się przypali. Słuchajcie, piekarnik podkręciłam do stu siedemdziesięciu pięciu stopni i tutaj nasze muffinki lądują w piekarniku na dwadzieścia minut. Słuchajcie, muffinki już nam się upiekły. Teraz je tutaj powyjmuję i poczekam, aż ostygną. Słuchajcie, muffinki już mamy upieczone. Teraz tylko kawka i możemy zajadać. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.